Hej, witajcie. Pamiętacie spis powszechny, który odbył się w Polsce rok temu? Niezależnie czy tak, czy już zapomnieliście, w końcu GUS publikuje dane z tego spisu. Tych danych pojawia się coraz więcej. Też część danych GUS potwierdził, które podał wcześniej. No nareszcie mamy coraz więcej tych informacji. Długo musieliśmy czekać, ale najważniejsze, że coraz więcej informacji, coraz więcej danych już jest. Dlatego postanowiłem wybrać tych kilka najważniejszych, najciekawszych moim zdaniem i Wam przedstawić, dlatego zapraszam do oglądania. Dane z tego spisu są porównywane do danych ze spisu poprzedniego, czyli sprzed dziesięciu lat, bo w Polsce te spisy są właśnie robione co dekadę. Więc zacznijmy po kolei od podstawy. Liczba ludności Polski w tamtym roku według GUS-u ze spisu powszechnego to trzydzieści osiem milionów trzydzieści sześć tysięcy osób. Jest to też spadek liczby ludności do spisu poprzedniego o prawie pół miliona osób, bo dekadę temu GUS wskazał, że liczba ludności Polski przekraczała trzydzieści osiem i pół miliona mieszkańców. Więc tutaj oficjalnie, jak widzicie, Polska jest już bardzo blisko, żeby wypaść z tego progu trzydziestu ośmiu milionów mieszkańców. Oczywiście te dane nie uwzględniają obecnej sytuacji związanej z wojną na Ukrainie, bo pamiętajmy, że spis no, miał miejsce rok temu jednak. Według tego spisu ludność mieszkająca w miastach to około dwadzieścia dwa miliony siedemset tysięcy mieszkańców i jest to spadek o około sześćset pięćdziesiąt siedem tysięcy osób. W związku z tym wskaźnik urbanizacji w Polsce spadł poniżej sześćdziesięciu procent i wynosi obecnie pięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych procent, więc ten wskaźnik i tak nie był zbyt wysoki w Polsce, a jest jeszcze niższy, z roku na rok się powoli zmniejsza. I tutaj też, jak GUS wskazuje, głównym powodem tego jest to, że ludzie coraz częściej osadzają się na terenach wokół wielkich miast. Tak więc tracą duże miasta, ale tracą też niewielkie miejscowości oddalone od większych ośrodków. Tworzą się w Polsce aglomeracje po prostu. Ludność na terenach wiejskich to obecnie piętnaście milionów dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy osób i tutaj mamy wzrost. Wzrost na terenach wiejskich o około sto osiemdziesiąt jeden tysięcy osób. Jak wspomniałem przed chwilą, w głównej mierze ten wzrost dotyczy terenów wokół dużych miast. Wśród naszej ludności też niezmiennie więcej jest kobiet niż mężczyzn. W całkowitej populacji kobiety to około dziewiętnaście i sześć dziesiątych miliona osób, a mężczyźni osiemnaście i cztery dziesiąte miliona mieszkańców. Tak więc przewaga kobiet to ponad milion osób. Więc liczba ludności całego kraju w ciągu tych dziesięciu lat spadła o prawie pół miliona mieszkańców.
Mamy też tutaj wskazaną liczbę ludności w podziale na województwa, więc spójrzmy też na to, w których województwach liczba ludności zmalała, a w których wzrosła. Bo w podziale na województwa jest kilka, w których ten wzrost przynajmniej był. Jest ich mało, bo to tylko cztery województwa i jest to województwo o największym wzroście mazowieckie, cztery i siedem dziesiątych procent, na drugim miejscu jest województwo pomorskie, trzy i sześć dziesiątych procent i dwa kolejne ze wzrostem liczby ludności to województwo wielkopolskie oraz małopolskie. Pozostała dwunastka zanotowała spadek liczby ludności. Największy spadek zanotowano w województwie świętokrzyskim, sześć i sześć dziesiątych procent na minusie. Powyżej sześciu procent również ma województwo opolskie oraz pięć i siedem dziesiątych procent spadku jest w województwie lubelskim. W związku z tym, no niezmiennie najludniejszym jest oczywiście województwo mazowieckie, około pięć i pół miliona mieszkańców. Na drugim miejscu jest województwo śląskie, cztery miliony czterysta tysięcy mieszkańców. Tutaj mamy jednak dosyć spory spadek. Kolejne jest województwo wielkopolskie, trzy i pół miliona mieszkańców i województwo małopolskie, trzy miliony czterysta dwadzieścia trzy tysiące osób. Więc z tej czwórki najludniejszych aż trzy zanotowały wzrost ludności. Wśród najmniej ludnych województw mamy obecnie już dwa, które liczą mniej niż milion mieszkańców. I jest to województwo opolskie liczące dziewięćset pięćdziesiąt cztery tysiące mieszkańców, mając też jeden z największych spadków ludności, i województwo lubuskie dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy mieszkańców. Później jest podlaskie milion sto pięćdziesiąt cztery tysiące i świętokrzyskie milion sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy mieszkańców. Tak więc to wygląda w podziale na województwa. Mimo tego, że Śląsk notuje wyraźny spadek ludności, no raczej przez jeszcze najbliższe kilkanaście lat ma zapewnioną dosyć pewnie drugą pozycję wśród najludniejszych województw. Zmienia się również struktura wiekowa w naszym społeczeństwie. Niestety dane GUS-u potwierdzają, że nikt z nas w tym czasie nie odmłodział i niestety wzrosła liczba osób starszych. Ale po kolei. Liczba osób w wieku przedprodukcyjnym to obecnie osiemnaście i cztery dziesiąte procent ludności. Mamy tutaj spadek o trzy dziesiąte punktów procentowych. Osoby w wieku produkcyjnym to obecnie pięćdziesiąt dziewięć i trzy dziesiąte procent. Tutaj mamy spadek aż o pięć punktów procentowych, więc wyraźny spadek. I osoby w wieku poprodukcyjnym to obecnie już dwadzieścia dwa i trzy dziesiąte procent. Dekady temu tych osób było mniej niż osób młodych. Dzisiaj jednak już emeryci przewyższają liczebnie grupę osób młodych. Ponad jedna piąta naszego społeczeństwa to emeryci. No to kiepsko wygląda, ale Polska, tak jak inne kraje europejskie, się starzeje. W związku z tym również mediana wieku w naszym kraju wzrosła z około trzydziestu ośmiu lat do niemal czterdziestu dwóch lat.
Pozytywnie natomiast wypada liczba osób pracujących obecnie w naszym kraju, bo tutaj mamy wzrost po prostu. Obecnie liczba osób pracujących to siedemnaście milionów sto trzydzieści tysięcy osób. I tu jest wzrost o ponad dwa miliony osób w ciągu tych dziesięciu lat, z piętnastu milionów około, więc obecnie osoby pracujące to około czterdzieści pięć procent społeczeństwa. Jest to wciąż mniej niż dla większości państw Europy Zachodniej, ale mamy niezaprzeczalnie wzrost. No i co? Spójrzmy jeszcze może na narodowości. Tutaj też mamy jeszcze takie pewne ogólne dane. Podkreślmy tutaj jednak, że są to dane wyłącznie dla stałych mieszkańców polskich, czyli wszyscy mieszkający tymczasowo albo ci, prawda, wiadomo, nieoficjalnie mieszkający w Polsce są tutaj niewliczani. I tak oto osoby urodzone w Polsce to około dziewięćdziesiąt osiem procent populacji naszego kraju. Czyli praktycznie wszyscy stali mieszkańcy Polski urodzili się w Polsce. Pozostałych osób jest niespełna siedemset pięćdziesiąt tysięcy i jest to wzrost do poprzedniego spisu. Najwięcej z tej grupy stanowią mieszkańcy Ukrainy, około sto siedemdziesiąt sześć tysięcy osób. Jednak tutaj mamy też spadek, co ciekawe, do spisu powszechnego, do spisu poprzedniego. Na drugim miejscu są osoby urodzone w Wielkiej Brytanii. Tutaj mamy wyraźny wzrost do około stu dwudziestu sześciu tysięcy. Kolejne to Niemcy, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy i Białoruś, sześćdziesiąt sześć tysięcy. A jeżeli chodzi o ludność według obywatelstwa, tutaj jeszcze więcej osób w Polsce stale zamieszkałych ma obywatelstwo polskie, bo pozostali to zaledwie sto dwanaście tysięcy osób, chociaż tutaj też jest wzrost z pięćdziesięciu pięciu tysięcy w spisie poprzednim. I co ciekawe, tutaj jednak wykazano wzrost z obywatelstwem ukraińskim z trzynastu tysięcy do około pięćdziesięciu trzech tysięcy osób. Na dane bardziej szczegółowe, na dane dotyczące chociażby największych miast, ale też zwykłych gmin i powiatów jeszcze czekamy. Jeżeli takie dane będą, to też z pewnością na moim kanale film się pojawi. Na dzisiaj to wszystko, więc pamiętajcie, by zostawić kciuka w górę oraz suba i do zobaczenia już niedługo.